Hej, cześć, witajcie na moim kanale Ziomek i Ty. Dzisiaj mamy nową serię Minecraft Survival jeden siedemnaście. Wygenerowałem już świat. Widzę, że tam mushroom, grzybowy biom. No ale my co, lecimy. Celem w tej serii będzie, myślę, na początku diaksowy set, ale przed nim y, żelazny. No i lecimy. Zbieramy drewno. Dobra. Robię sobie kamienny, y, drewniany kilof, żeby wykopać trochę kamienia. Na kamienny kilof, kamienną siekierę i mieczyk. I może jakąś łopatę. A i widzowie, w poniedziałek pojawi się też nowa seria, więc możecie wyczekiwać. Miała pojawić się dzisiaj, ale nie wyrobiłem się. A tak prosto mówiąc, nie chciało mi się nagrywać. Ale w poniedziałek już będzie odcinek z nowej serii. Więc możecie wyczekiwać. O, już jakieś jedzenie mamy. Co prawda jabłka, ale... Yy, ile to daje? Cztery, dobra. To sobie ogarniemy jedzenie z krówek. O, są. Jest jedna. Możemy sobie wziąć jedzenie. Ile to daje? Trzy, dobra. Może być. Yy. Poszukamy sobie czegoś fajnego, jakiegoś fajnego biomu albo wioski najlepiej. Albo jakiegoś miejsca na zamieszkanie. Świnki mi się przydadzą później. Więc sobie je zabijemy.
Mm. O, ocean. Może jakiś statek? Nie. Mm. O, pustynia. Możemy sobie popłynąć i zobaczyć. Może coś ciekawego będzie. A i widzowie, jakbyście chcieli teksturpaki, które używam, to to jest taki mój, zrobiony na Vanilla Tweaks. Tutaj Color Fluid Containers Dark Mode i Creatures Vanilla. Czy jakoś tak. Hmm. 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 Czy mamy coś ciekawego? Na razie nie. O! Widzowie! Lecimy. Hmm. Dobra. Hmm. Dajemy sobie tu. Zobaczmy. Złote jabłko. Złota zbroja może być. Sobie wszystko pobiorę, bo się przyda. Do łóżka na przykład. Nici. Uwaga. Odrzut dwa. No nic ciekawego. Mamy diament, widzowie. Pierwszy diament. Pierwszy odcinek już mamy diament. Dobra, zlutowane, możemy wychodzić.
Mm. Wychodzimy. Dobra. Leży. Mm. Dobra. Spróbuję sobie skraftować już zbroję. Nie zbroję, tylko łóżko. Dobra, elegancko. Mm. Mamy już łóżko. Dobra. Hmm. Będziemy widzowie zawracali, bo mamy piramidę. Zdobyliśmy diament. I możemy wracać. Hmm. Będziemy szukali jakiegoś fajnego lądu na osiedlenie się. I... Hmm. O, delfinek. Co tutaj jest? Nie ma cave'a, dobra. Jakieś żelazo. Żeby dzisiaj chociaż żelazną zbrojkę mieć. Węgiel. Przyda się. Hmm. To, to.
Hmm. Musimy wyjść jakoś. O, dobra. Się noc zrobi. Hmm. Jesteśmy tutaj, czyli to jest chyba wyspa. Znajdujemy się chyba na takiej dużej wyspie. No w sumie. Obok mamy też yy, pustynię, więc nie jest najgorzej. Cave? Tak. Ale taki, o, jest miedź. O, miejsca nie mam. Dobra, lecimy na górę, zrobić sobie skrzynki i odłożyć to wszystko. Na razie tutaj się, się osiedlimy. Dobra. I lecimy. Hmm. Kopiemy sobie żelazo. I lecimy na górę. Robimy sobie jeden piec. Ile mamy węgla? dziesięć. To rozdzielę sobie na dwa piece, jeszcze drugi zrobię. Tutaj to.
I... I... A tutaj przepalimy miedź. I pójdziemy zobaczyć, czy tutaj też się kończy. A tam mamy dalszą... Kon-, tam mamy kontynuację. To będzie można poszukać jakiegoś fajnego biomu. O, dobra. Dobrze. Bierzemy sobie żelazo kolejne. No i myślę, że zrobimy dzisiaj żelazną zbrojkę sobie. I toolsy też. Trochę węgla nakopię na pochodnie i tak dalej. Dobra, możemy iść. Hmm. Rzucimy sobie, niech się dalej przepala. No i czekamy, aż się przepali. A w ten czas możemy sobie już zrobić jakieś tam toolsy. Dobra. I mamy jakieś tam już lepsze rzeczy. Już sobie robimy jakieś... Zrobimy tak. I co jeszcze możemy zrobić? Tego nie zrobimy. Dobra. Bierzemy. Już mamy dwie części zbroi. Czyli klaty tylko nie będziemy mieli. No chyba że jeszcze jakieś żelazo znajdziemy. Dobra. Nie ma. To klaty nie będziemy mieli.
Hmm. Robimy sobie spodnie. No i prawie cali jesteśmy uzbrojeni. Znajdziemy, zajdziemy, znajdziemy tylko żelazo. Brakuje mi dokładnie siedem żelaza. Hmm. Możecie, widzowie, zostawić łapkę i suba. Będzie mi miło. O, jest cave. No jest żelazo. Dobra, jeszcze więcej żelaza się przyda. Dobra, już mamy, więc możemy wychodzić. Możemy iść już to przepalić i będziemy mieli taki pierwszy cel zrobiony. Nie mam jedzenia przy sobie? Nie. Nie mogę już biegać. Dobra. Niestety. No. Teraz szybko dobiegnę. Wrzucimy sobie trochę węgla i niech się to przepali. A my sobie już zjemy. Zrobimy sobie pochodnie, bo się przydadzą do zwiedzania jakichś jaskiń.
Jeszcze jedno. Dobra. Mamy całą zbroję. Robimy sobie jeszcze, myślę, że mieczyk. I jesteśmy już uzbrojeni. No a więc co? Osiągnęliśmy taki pierwszy cel. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!